Przed wyścigiem o nagrodę Sac-a-Papier na padok wyprowadzono sześć koni. Z numerem pierwszym pobiegł siwy Smoking ze stajni Macieja Janikowskiego. Ogier silny i wytrzymały, ale bez większej klasy wyścigowej. Z dwójką wystartował pięcioletni kozienicki Sumak, typowy stayer, najlepiej czujący się na długich dystansach. Oznaczona numerem trzecim moszniańska Jubika wygrała zaledwie jeden wyścig grupowy, ale w głównych gonitwach dla klaczy zajmowała płatne miejsca. Numer czwarty, Kara Sunshine, w wieku dwóch lat zapowiadała się na czołową sprinterkę. Jako trzylatka zatraciła szybkość i biega znacznie poniżej swoich możliwości. Piątka to strzegomska Martinika, rewelacyjnie biega w sezonie jesiennym. Z szóstką pobiegł Kary Sanhedryn. Wyhodowany w Widzowie ogier wygrał trzy wyścigi i powinien dobrze wypaść na długim dystansie.
Nad Służewcem zaległa gęsta mgła. Zakręt jest zupełnie niewidoczny, a konie dystans trzy tysiące dwieście metrów startują właśnie z zakrętu. Wychodzą na prostą, konie będą pokonywać prostą dwukrotnie. W tej chwili prowadzi Sumak, jest to koń ze stajni Benysław, prowadzonej przez Grzegorza Witolda Wróblewskiego w Sopocie. Ten koń jest trenowany. Niezły stajer, tuż za nim idzie Smoking, koń ze stajni Janikowskiego. Na Smokingu jedzie jockey Józef Gęborys. Na trzecim, na trzeciej pozycji galopuje Sanhedryn pod jockeyem Pierowem. Czwarta jest Martinika, piąta Sunshine i stawkę zamyka Jubika. Konie mijają celownik po raz pierwszy. Pierwszy raz, jako, pierwszy raz minął ten celownik na pierwszej pozycji Sumak, za nim, za nim idzie Smoking, Sanhedryn, Martinika, Sunshine i Jubika. Kolejność koni się nie zmienia. Dystans trzy tysiące dwieście metrów, po torze mocno elastycznym konie powinny przebiec poniżej czterech minut. Początek prostej, Sumak, Sumak ciągle pierwszy, dochodzi do niego Smoking, Smoking i Martinika, środkiem toru idzie Martinika. Martinika jest pierwsza, drugi Sumak, trzeci jest Smoking, który nieco osłabł. Sumak, Martinika, zacięta walka o pierwsze miejsce, trzeci ciągle Smoking. Sumak, Martinika, Sumak, Martinika, te dwa konie walczą o pierwsze miejsce. Lżej chyba idzie Martinika pod dżokejem Mazurkiem. Martinika, Martinika pierwsza, dwie długości za nią. Sumak za Sumakiem na trzeciej pozycji kończy mocno zmęczony Smoking. I czwarty będzie chyba Sanhedryn, który pokonuje w samym celowniku Jubikę.
Zawsze byłem miłośnikiem zwierząt i właściwie był to przypadek, że spotkałem pana Janikowskiego, jak wybrałem ten profil. No cóż, a to, że Martinika wygrała, <laughs> ja jestem człowiekiem, który od, od niedawna jest właścicielem koni i właściwie musiałem polegać tylko na, na panu Janikowskim. Pan Janikowski wybrał mi konie. Myślę, że dobrze wybrał. Bardzo dobrze się sprawują. Pochodzenie tego konia dawało dużą szansę w tym wyścigu. Zresztą na jesieni zaczął biegać doskonale i wierzyłem, że przynajmniej, że zajmie płatne miejsce.
Jeśli chodzi o klacz Martynikę, to jej pochodzenie obustronne wskazywało od początku na to, że ta klacz ma duże szanse biegać dobrze w dystansie, w wieku raczej, raczej właśnie dopiero trzyletnim. W związku z tym no, przyznam się, że namawiałem dzierżawcę do tego, żeby zdecydował się tą klacz dzierżawić, właśnie mając na myśli to, że dwuletnią karierę ona może nie mieć za, za bardzo yy, jakiejś obfitującej w dobre wyniki, natomiast jest w stanie nadrobić to w wieku trzyletnim. Cieszę się bardzo, że tak się stało. Klacz wygrała w tej chwili trzy wyścigi już, w tym dwie nagrody pozagrupowe i wydaje mi się, że, że warto było spróbować. W tej chwili zwróciliśmy się z prośbą do stadniny, do właściciela klaczy, z prośbą, żeby nam pozwolił pracować z tą klaczą jeszcze rok i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie podobnie jak na jesieni w tym.